Czy jest pan praktykującym katolikiem? <laughs> Proszę Państwa, nie wiem, co za pytanie w ogóle, nie wiem, dlaczego miałbym na nie odpowiadać. Chyba nie wierzą Państwo, że jestem prawosławnym czy muzułmaninem. No, jestem wychowany w tradycji katolickiej. Wszystkie sakramenty dostępne mi do tej pory przyjąłem. Zapewne przyjmę te, które mi się przytrafią w moim życiu, a nawet pod koniec.
Wprawdzie ma tam własny pokój, ale też nie bardzo mu się chce go remontować, więc ma pretekst, żeby kimać u swoich koleżanek. Mówiąc krótko, co noc w innym łóżeczku, z inną dziewczyneczką, ale jak się jest dziewczyneczką, to w zasadzie nie jest to wykorzystywanie osobników płci odmiennej. No, mówiąc krótko, niezły cwaniak, nieźle się urządził. Taka inicjatywa, niech zaczną sądzić. Napoleon <laughs> zawojował całą Europę, biorąc sobie na marszałków synów szewców. Starzy arystokraci nie nadawali się już do niczego, Francja upadała. Trzeba postawić na młodych, nowych ludzi. Dnia urzędowania profesor Czarnek robi porządek. To jest, zobaczycie Państwo, będą na niego srać, będą szczekać, będą wyć, będzie ich kicha bolała. Zrobi im z dupy jesień średniowiecza. Czy wirus doprowadzi do zacięcia pętli na szyi obywateli, kontrola, inwigilacja? Proszę Państwa, jak ja słyszę te bzdury, to mi się po prostu... Jestem po prostu wściekły na głupotę Polaczków. Mówię, na głupotę Polaczków, którzy pchają się w gips, nie szanują własnego państwa. Jakieś obsrańcy wylewają gnojówkę na rondo żołnierzy niezłomnych. Narodowcy, pseudonarodowcy zachwyceni. Jak można tolerować takie wybryki? Mądrala nie idzie, nie nosi maseczki i on do policjantów, a gdzie tu jest ustawa, srawa. A to gil ci urośnie do pasa, zachorujesz, durniu, to będziesz miał ustawę. Gdzie jest ustawa, która pozwala umierać? Gdzie jest ustawa, która pozwala wirusowi się rozprzestrzeniać? Nie ma ustawy, ot życie. I takie mędrki opowiadają, że to jest zamach na wolność obywatelską, że trzeba myć rączki. No to niech mówi, niech nie myją. Niech się w ogóle nie myją, wielu się nie myje, się podoba tym giertychobraunowcom, nie myjcie się, bo to są tacy, co się nigdy nie myli, bo po co? Częste mycie skraca życie. Maseczkę, po co maseczkę? No ja sobie uważam, niektórzy, powiedzmy, maseczki powinni nosić ze względów estetycznych, bo ich powykręcanych, nienawistnych pysków to ja nie chcę oglądać w ogóle.
I gdzie to jest inwigilacja? Na szyi obywateli. Moi drodzy, jak ja przejadę się po fejsikach, to tam ludzie pokazują, jak jedzą, jak piją, co piją, jak siedzą na kiblu, jak się tam zabawiają z innymi ludźmi, jak spędzają wolny czas. To nie trzeba inwigilować. Tu niektórzy to chętnie pokażą wszystko, co ja nawet nie chcę oglądać i zupełnie za darmo. Inwigilacja jaka inwigilacja. Ludzie dzisiaj, każdy, jak mówię, ma telefon przy sobie, po telefonie każdego można namierzyć. To niech na znak buntu nie noszą telefonów. Na znak buntu niech się nie mają laptopa i nie mają internetu w domu. Nie, to już nie. Sami na siebie biorą te osiągnięcia technologiczne, które tych ludzi, że tak powiem, zupełnie obnażają i ludzie dobrowolnie prezentują swoje i poglądy, i zachowania i tu nikogo nie trzeba inwigilować. I tu nie trzeba żadnego wirusa w tym celu. Ja powiem tak, dzisiaj to jest próba patriotyzmu i dyscypliny społecznej. Jak ktoś uważa, że jemu nic się nie stanie, to już był taki kozaczek z Ukrainy, fitnessowiec. Prężył bicepsy, on zdrowy, patrzcie państwo, gieroj, wirusa nie ma. Chłop poszedł do piachu. Żona, dziecko, sierota. Czekam, kiedy któryś z tych konfederatów wyląduje w szpitalu. Zawiozę czekoladki i kwiatki. Powiem durniu. I grałeś z życiem ludzkim. Są ludzie nieodpowiedzialni. Ja powiem tak, jak w narodzie ubędzie jakiś tam procent durniów, to jest tylko zysk.